Witam wszystkich bardzo serdecznie w otoczeniu ciągników John Deere'a. To jest bardzo dobra marka, nie oszukujmy się, solidny ciągnik, popularny w polskim rolnictwie. To jest naprawdę wół roboczy i często tak jest postrzegane jako maszyna, może nie jakaś ekskluzywna jak Fendt, ale naprawdę swoją robotę robi. I to trzeba oddać John Deere'owi, że to jest ciągnik bardzo dobry. Zresztą my też serwisujemy jako firma Korbanek ciągniki John Deere'a, to nie jest jakaś wielka tajemnica i jakaś wielka trudność. Ale dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić pługom. Jest to coś, co nadal w rolnictwie jest. To są setki tysięcy, jeżeli nie miliony pługów w polskim rolnictwie. Jeszcze są pługi obracalne, pługi e, zagonowe, stare P H X-y, stare pługi nawet e, konne przerabiane do ciągników lekkich, trzydziestek czy coś takiego. To się zdarza i to jest. Chciałbym zwrócić uwagę, co jest takiego szczególnego w pługach, jeżeli chodzi o zastosowanie. Mamy tutaj dwa modele, jest pług Kvernelanda i jest pług Gregoire Besson. Będą Państwo widzieli, jak one orzą. I żeby była sprawa jasna, obydwa pługi bardzo dobrze orzą. Mają pewne swoje szczególne cechy konstrukcyjne, które mogą decydować o tym, że jedni kochają jeden rodzaj pługa, drudzy kochają pług na przykład Gregoire Besson. Owszem, pługi Gregoire Besson zajmuję się z nimi osobiście od dwudziestu lat, ale miałem też okazję sprzedawać pługi Rabewerka, pługi Vogelnota, pługi Overuma, pługi Unii Grudziądz bardzo dużo sprzedajemy. Także to nie jest tak, że e, jestem przywiązany tylko do jednej marki. Mamy dwa pomysły. Jeden i drugi pług jest czteroskibowy, odkładnie półśrubowe i trzeba oddać, że w warunkach polskich odkładnie półśrubowe, czy to w wykonaniu Kvernelanda, czy w wykonaniu Gregoire Besson, naprawdę bardzo dobrze się sprawdzają i są to odkładnie, które naprawdę dają satysfakcję w tak mozaikowatych glebach, jakie mamy i u nas występują. W przypadku pługa Kvernelanda mamy zabezpieczenie resorowe. W przypadku pługa Gregoire Besson mamy zabezpieczenie hydrauliczne. Moim osobistym zdaniem pługi z zabezpieczeniem hydraulicznym mają trochę więcej atutów, ponieważ jest coś takiego jak akumulator gazowy, który jest tutaj. Jest manometr, jak można podejść i zobaczyć, ja go sobie tutaj oczyszczę. Ładnie można ustawić e, ciśnienie, czyli jeżeli jest zmiana warunków orki, jest sucho, jest bardzo ciężko, zwiększam ciśnienie bez żadnego problemu. Od razu równo zwiększam ciśnienie w każdym korpusie i mam większą siłę zabezpieczenia hydraulicznego. W przypadku pługu Kvernelanda sprawa nie jest niemożliwa do ustawienia, też ma regulację do działania tego zabezpieczenia.
Tylko moim zdaniem użytkowo jest to troszeczkę gorzej wypada, ponieważ trzpień, który idzie w środku, trzeba stale diagnozować, żeby był w dobrym napięciu, żeby prawidłowo reagował. I tak samo trzeba dbać o te wszystkie połączenia śrubowe. Tutaj widać, rolnik już od kilku lat to użytkuje i ten pług jest wyjątkowo zadbany. Ale niestety czasami się zdarza, że te zabezpieczenia nie do końca działają i to jest pewien problem. Jest jeszcze jedna rzecz, ale tu skorzystam z pewnego narzędzia, bo to są, może trochę dziwnie to brzmi, miarka fajnego producenta marki Bergmann. Pisak to już akurat nie ma żadnego związku z rolnictwem, ale podejdźmy do czegoś, co jest istotne w zabezpieczeniu hydraulicznym. Zabezpieczenia hydrauliczne często się mówi, albo mogą być wycieki hydrauliczne, albo to jest yy, niepewne. Nie do końca jest to prawda. Gregoire Besson zrobił patent i ja to narysuję. W tym miejscu znajduje się taki tłok. I tu jest połączenie sworzniowe i idzie dalej do ramy. O co tu chodzi? Chodzi o to, że ten tłok nigdy nie ulega wyginaniu. Czyli zabezpieczenie yy, siłownika jest stale pracuje w jednej płaszczyźnie, przez co jest wyjątkowo trwałe. Przyznaję się bez bicia, że jedyne awarie tego to było, że był fabrycznie źle zmontowany siłownik. I to były dwa czy trzy przypadki w ciągu dwudziestu lat. Ten tłok powoduje, że on się porusza w ten sposób. To jest patent Gregoire Besson. To jest bardzo istotne, ponieważ jeżeli pług się wychyla, to ten trzpień też zmienia swoje położenie i mógłby uszczelnienie tłoka wybijać. Kolejna rzecz, na którą ja zwracam uwagę, jeżeli chodzi o pługi, bo to jest dosyć cenne, ciężar pługa. Niektórzy mówią, a bo pługi jedne są lżejsze, jedne są cięższe. Sprawa jest dosyć prosta. Pługi dzieli się na kilka kategorii ze względu na siłę uciągu ciągnika. Ten pług jest dolnej klasy, on ma ramę sto dwadzieścia na sto dwadzieścia i to jest bardzo proste do sprawdzenia. Każdy pług ma swoją ramę. To jest rama sto dwadzieścia na sto dwadzieścia w kwadracie. I on, ten pług w tym modelu, waży tysiąc trzysta kilogramów. Jego starszy brat, na przykład R, Ro, Rover sześćdziesiąt, tu mamy przypadek Rover czterdzieści, nowa nazwa z pewnymi modyfikacjami Gregoire Besson, zmienili nazwy. I tutaj jest sytuacja taka, że oni mają rurę kwadrat sto dwadzieścia na sto dwadzieścia. Jeżeli zastosujemy kwadrat sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, pług automatycznie staje się cięższy i to jest już wtedy ponad dwie tony. W przypadku Kvernelanda rozwiązano problem inaczej, że rama jest węższa, jeżeli chodzi o tą część górną, a jest większy rozmiar w tej części. Co to daje? To też podnosi wytrzymałość konstrukcyjną pługa, jeżeli chodzi o pracę właśnie w, kształcie, w, w, w czasie orki. Powoduje, że w ten sposób rozwiązano wytrzymałość tej ramy. To jest też dosyć ciekawe rozwiązanie, które jest mocno praktyczne. Teraz chciałbym pokazać korpusy. To jest coś, co jest dosyć istotne, ponieważ <clears throat> pomiędzy pługiem Kverneland a pługiem Gregoire Besson jest jedna fundamentalna różnica, jeżeli chodzi o system regulacji. Tu, jak Państwo widzą, jest tak zwany równoległobok. To jest ta część, którą tutaj Państwo widzą. To jest równoległobok, który służy do ustawienia pługa. Pierwsze wrzeciono ustawiamy pierwszą skibę do orki, szerokość orki. Potem jest dodatkowy drugie wrzeciono lub, tak jak w tym przypadku, siłownik pamięci. Tu jest zasada taka, że to jest tak zwane liniowanie pługa. W przypadku pługów Kvernelanda to jest cała rodzina pługów, ja je nazywam e, z wrzecionem poprzecznym. Jest siłow-, jest regulacja liniowania w ten sposób, a tu na tej suwnicy, jak ja ją nazywam, jest regulacja szerokości pierwszej skiby. Ten pług jest zadbany i tutaj widać, że jest cały czas systematycznie smarowane po to, żeby to cały czas mogło być regulowalne. Różnica jest taka, i to widać na odkładni, proszę zwrócić uwagę, jakie jest zużycie. Pługi w tym systemie mają dosyć charakterystyczne, użyję znowuż tego magicznego pisaczka. Jest taki, o, efekt zużycia odkładni i kawałka piersi. Na szczęście użytkownik bardzo dba o dzioby. Dlatego jest tutaj, odzywa się właśnie jego działanie, że obniża zużycie odkładni. Normalnie by było taki język wycięty. W przypadku pługów Gregoire Besson mniej więcej lemiesze i dzioby zostały zamontowane w tym samym czasie. W przypadku Gregoire Besson proszę zwrócić uwagę. Nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek zużyciu, takim bardzo właśnie, nie ma tego charakterystycznego języka. Tu jest cały czas równa płaszczyzna. To jest różnica pomiędzy pługiem, który działa na zasadzie równoległoboku, a pługiem, który działa na tak zwanym wrzecionie, wrzecionie, wrzeć, wrzeciono poprzeczne. Pardon, przesłowiłem się, ale to no trudno. I co jest takiego istotnego? Dlaczego to ma znaczenie? Ma to znaczenie, że ten pług jest stale regulowalny i obniża nam się zużycie elementów roboczych, czyli koszt. I jeszcze jeden drobny szczegół, który chciałem zwrócić uwagę.
Jak popatrzycie na pług Gregoire Besson od tyłu, on ma taką dziwną rzecz, że słupica nie idzie pionowo, tylko jest odchylona. Dlaczego jest odchylona? Użyję teraz trochę miarki, bo ona pokaże pewną taką rzecz. Troszeczkę ją rozwiniemy. I proszę zwrócić uwagę, jak przebiega ta linia. Chodzi o to, żeby punkt oporu orki był centralnie usytuowany w centrum odkładni. Co to daje? Mniejsze zużycie paliwa. Według producenta można zaoszczędzić około jedenaście procent paliwa na zużyciu i też odkładnie przez to lepiej pracują. Dodatkowy efekt jest taki, że zabezpieczenie skuteczniej i szybciej reaguje. W przypadku pługu Kvernelanda mamy coś innego. To też jest bardzo warte zobaczenia. Właśnie ta linia przebiega w tym miejscu, czyli nie jest, jest tyle odsunięta od punktu centralnego odkładni. To są szczegóły, które uważam, że mają znaczenie, ponieważ jeżeli ja w okresie eksploatacji będę musiał wymienić odkładnie i piersi dwa razy częściej niż w przypadku tego pługa, no to jest koszt. Inne opory orki, mniejsze zużycie paliwa, lepsza regulacyjność, jeżeli chodzi o ustawienie tak zwanego linii siły ciągu, jeżeli chodzi o pług. Nie zapominajmy jednej rzeczy. Ciągnik musi mieć równe ciśnienie w kołach, opony powinny być w osi, powinny być odpowiednio wyregulowane wieszaki. Te wszystkie rzeczy mają znaczenie w prawidłowo wykonanej orce. I z tego naprawdę te uwagi warto korzystać. Zresztą był bardzo fantastyczny film jednego z moich konkurentów, ale bardzo fenomenalnie wytłumaczył, jak należy pług obracalny wyregulować. Mam nadzieję, że tych kilka uwag, które przekazałem, pozwolą Państwu właściwie użytkować pługi i jeżeli jesteście przed decyzją, to te parę uwag może zadecydować o tym, że wybierzecie jeden albo drugi produkt. Zaznaczam, jeden i drugi produkt na pewno dobrze orze, bo będą to Państwo widzieli, że obydwa pługi bardzo ładnie odkładają. Ale liczy się eksploatacja, bo to jest coś, co nas kosztuje i ma przez lata nam służyć. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Pozdrowienia dla wszystkich. Widzimy się w następnym odcinku.